Konferencję telefoniczną.
No dobra, ale skoro jest Fame MMA, to czemu nie chciałeś się bić w MMA?
Bo ja nie trenuję. A czemu w boksie nie chciałeś?
A czemu mamy się w boksie bić?
Bo to nie jest Fame Box.
A czemu mamy w MMA?
No bo jeżeli jest Fame MMA i się wszyscy biją w MMA, to
Bo to nie jest Fame Boxing, to jest Fame MMA.
No wszyscy się nie biją, przecież pierwsza gala była, no to nie wiem, Pawłowski, ty też się doinformuj. Jak nie jesteś doinformowany, no to na pierwszej gali miałeś ty główną walkę w boksie.
No ja doskonale pamiętam.
No to co z tego, że jest napis, kurwa?
Wiesz co, to wynikało też troszkę z czegoś innego, wydaje mi się. Tutaj bardziej jest to oskarżenie.
No z czego?
No to wynikało z tego, że no, przede wszystkim pierwsza gala była już tyle czasu temu, że no troszkę ten Fame MMA i to wszystko poszło do przodu i wiesz, ludzie też oczekują tego, że będą się...
pierwszą galę ja doskonale pamiętam, bo
Kurwa,
No
brałem w niej
napis ten sam był.
pamiętam, przecież
udział.
Napis ten sam był, no to kurwa, albo argumenty masz, albo pierdolenie o Chopinie, no.
bił się... Owszem, ale ludzie bardzo... Ale Kasjusz, no...
No człowieku, no kurwa.
Kasjusz, ludzie oczekują tego, że Fame MMA to będzie Fame MMA.
No to już powiedziałem, Don Kasjo król ustala warunki, kurwa.
Okej, no to trzymamy się w takim razie tego. No jest, rozumiesz, że jest to podejście jednak trochę dziecinne, mimo wszystko.
Jakie?
No właśnie takie.
Moje?
Tak.
Aha, czyli jakby ci powiedzieli skocz kurwa z mostu, to byś skoczył? Bo był napisało skakanie z mostu.
Nie. Nie, ale wiesz co, troszkę upraszczasz.
Tak? Jakbyś się odmówił, to dziecinne, tak?
Kasjusz, troszkę upraszczasz sytuację. No nie chcę się z tobą tutaj kłócić.
No człowieku, no nie masz argumentów, a gadasz dziecinne podejście. To powiedz argument, to wtedy będziemy gadać.
Dobrze, argument jest taki i to jest argument, to nie jest argument ode mnie, to jest argument od osób, które...
No bo nie masz swoich, no to co?
To jest argument od osób, które uważają, że twoja passa zwycięstw, która jest niepodważalna, bo wygrywasz w dobrym stylu i rzeczywiście Don Kasjo król, jest troszkę splamiona tym, że i zawsze wybierasz swoje warunki, zawsze stawiasz na swoich warunkach.
Czyli dwie walki w MMA.
Ale ja teraz nie mówię, Kasjusz, ja teraz jestem głosem, Kasjusz, ja
Dwie walki w MMA. To jakie swoje warunki? Jakie swoje warunki?